Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i zajmiemy się teraz ostatnią, o ile dobrze mi się wydaje, siódmą warstwą rozgrywki w Corepunk. Jest ona dosyć złożona i jest to warstwa, która moim zdaniem dla wielu osób jest zupełnie mm, niezrozumiała. Mianowicie chodzi tutaj o przedmioty zużywalne, o jedzenie oraz o campfire'y. Czyli ogólnie rzecz biorąc jest to wszystkie zużywalne rzeczy, które są w świecie Corepunk. Wszystko to, co możemy w jakiś sposób wchłonąć w naszą postać, włożyć w nią, aktywować na niej i tak dalej, i tak dalej. Najpierw zaczniemy sobie od campfire'ów, ponieważ jest to pierwszy element, który jak gdyby mamy możliwość zdobycia w świecie. Jest to pierwsze zadanie tuż po strefie startowej, przynajmniej tak było w alfie numer dwa. W alfie numer jeden wyglądało to trochę inaczej. Po prostu Maxwell, jak gdyby odpowiadający za przeżycie, został cofnięty znacznie bliżej, także jest to pierwszy N P C, którego praktycznie napotykamy zaraz po wyjściu z jak gdyby miejsca startowego i ogólnie rzecz biorąc uczy nas tworzyć zwykły campfire. I teraz tak. Standardowo campfire'y, czyli ogólnie rzecz biorąc wszystkie jakiekolwiek ogniska, są tworzone z zapałek oraz z różnego rodzaju drewna. Standardowo będziemy mogli nauczyć się jak gdyby już w pierwszym questie, dosłownie po chwili, wytwarzać normalne ognisko. I teraz tak, uwaga. Normalne ognisko pozwala nam po postawieniu na regenerację zdrowia oraz many. Oczywiście przywraca to w bardzo, bardzo powolny sposób. I tutaj akurat dane są nieaktualne, ponieważ w Alfie dwa było tak, że zwiększały one efektywność jedzenia, jakie mieliśmy o pięćdziesiąt procent, nie o sto procent. Za to Hardwood Campfire zwiększał o sto procent. Czyli ogólnie rzecz biorąc inne statystyki, jak wspomniałem, nie należy się na to zbytnio patrzeć. Chodzi tutaj zwyczajnie o to, że kiedy siadaliśmy przy standardowym campfire'ze, czyli przy tym, przy tym normalnym ognisku, mieliśmy po pierwsze regenerację zdrowia, jak i many, czyli jest to jedyne, co jest nam potrzebne jak gdyby do przeżycia, czy też pomiędzy walkami. I uwaga, taki campfire działał na wszystkich, którzy byli dookoła, czyli jeżeli gracie w party, to wystarczy, że jedna osoba postawi to ognisko, wszyscy na nim przy, przy chwili, na chwilę usiądą, oczywiście długą chwilę, ponieważ jeżeli używacie tylko i wyłącznie samego campfire'a, to będzie to dosyć długa chwila, żeby się zregenerować, odnowić swoje zasoby i ruszyć w dalszą przygodę. Natomiast jest to jedyna rzecz, która będzie Wam potrzebna, czyli wystarczy wyfarmić sobie odpowiednią ilość drewna, kupić sobie parę zapałek, bądź też wydropić ze świata. Przy czym kupienie ich będzie łatwiejsze, możecie je kupić sobie u mm, właśnie Maxwella i ogólnie rzecz biorąc droga wolna. Możecie eksplorować tyle, ile chcecie. I to całe narzekanie osób, które mówią, że nie ma w grze regeneracji zdrowia i ogólnie, że... Ech, Jezus Maria, już nie mogę tego słuchać po prostu, dziadostwo takie totalne. Zamienili jak gdyby to, co jest Znaczy może tak o, pewne utrudnienie zamienili w feature. Moim zdaniem bardzo fajny feature, a dla wielu osób będzie to coś w stylu za wolna rozgrywka, nie da się grać i tak dalej, i tak dalej. Na samym początku ten campfire nie przywraca dużo. Z czasem, ponieważ jest on skalowany do ilości procentów regenerowanych, zwiększa się jak gdyby ten czas i ogólnie rzecz biorąc, używając jakieś przedmioty, czyli na przykład pożywienie, przy tym campfire'ze, kiedy siedzicie, efektywność tego jedzenia jest zwiększona, czy też zwielokrotniona, co oznacza, że na przykład nie przywracamy sobie, nie wiem, dziesięciu życia z chlebka, tylko przywracamy sobie piętnaście życia z chlebka na sekundę, tak, przez tam pół minuty. Ogólnie rzecz biorąc, to jest jak gdyby do wykorzystania. I teraz tak o, jak widzicie, mamy zwykły campfire, który regeneruje nam zdrowie i to jest coś, z czego będziemy korzystać na początku. Później być może lepiej będzie się przesiąść na ognisko z twardego drewna, czyli hardwood campfire, który nie daje nam żadnej regeneracji zdrowia, ani żadnej regeneracji many. Natomiast pozwala nam zwiększą, jeszcze bardziej jak gdyby zwiększyć wydajność naszego pożywienia. Czyli ogólnie rzecz biorąc, kiedy już zadbamy o ilość naszego pożywienia, będziemy mieli jego zapas, no to być może będzie rozpalenie takiego ogniska oraz rzucenie paru jak gdyby potek oraz jedzeń, z tego powodu, by zwiększyć jego wydajność. To jest bardzo, bardzo dobre, tak? Przechodzimy sobie dalej i teraz jak gdyby mamy coś, co jest bardzo, bardzo fajne. Mamy tutaj dwa rodzaje jak gdyby dodatkowego jak gdyby ogniska. I teraz tak, po pierwsze mamy nie tylko i wyłącznie buffy do ilości zdrowia oraz many, nie tylko mamy zwiększoną efektywność tego jedzenia, ona powinna być o pięćdziesiąt procent, czyli tak jak na przypadku zwykłego campfire'a. Natomiast siadając przy takim ognisku oraz biesiadując ze swoimi kompanami, na przykład z kory drewna, takim ognisku, mamy zwiększoną ilość zdrowia oraz many na następną od dwóch do dwunastu minut. To chyba zależy od tego, nie jestem pewien, czy to jest losowe, czy to jest akurat od jak gdyby długości czasu, którą się siedzi przy tym campfire'ze. Nie ma to zbytnio znaczenia, chodzi tutaj zwyczajnie o to, że wykorzystując taki campfire macie zwiększone statystyki waszej postaci, wzmacniacie całe party. Możecie też oczywiście wzmocnić samych siebie, tak? I ogólnie rzecz biorąc, takie ognisko zawsze pali się około minuty i powiecie sobie, no tak, to minutę musimy czekać i znaczy siedzieć i czekać. No szczerze powiedziawszy, tak, takie jest po prostu tempo rozgrywki. Jak wam nie pasuje, to no trudno. No nic się na to nie poradzi. I ogólnie rzecz biorąc, mamy też jak gdyby jeszcze jedno, zdecydowanie moje ulubione, Stonebark Campfire. Tutaj oczywiście jako legionista czy też melee fighter, jak zwykle preferowałem to z tego powodu, że mamy buff do pancerza oraz magicznej odporności. Dla legionisty jest to po prostu mega dobre. Tank jest mega wzmocniony, zresztą cała ekipa, cały team jest jak gdyby mega wzmocniony pod tym względem, że macie faktycznie większą odporność na obrażenia ze strony waszego przeciwnika. Także ogólnie rzecz biorąc, są to pierwsze jak gdyby konsumable, które macie w grze i faktycznie, tak jak wspomniałem, te jak gdyby ogniska trzy nie dają żadnej regeneracji zdrowia ani many, tylko i wyłącznie to standardowe daje. Natomiast te zwiększają również wydajność pożywienia, także zjedzenie przy nich czegokolwiek zwiększa wam efektywność. I teraz przechodzimy właśnie do drugiego elementu, jak gdyby, czyli do jedzenia. Jedzenie to jest bardzo ważny oraz elementarny jak gdyby tryb rozgrywki. Możecie w grze znaleźć oczywiście bardzo dużo różnego rodzaju żarcia, począwszy od bardzo prostego, takiego jak na przykład zwykłego chleba, gdzieś tutaj powinien być bread, no właśnie. Będzie to prawdopodobnie pierwsze jedzenie, jakie będziecie tworzyć. Wymaga zaledwie wheat flour oraz saltu. Można oczywiście z niego tworzyć bardziej zaawansowane pożywienia, nie będziemy o tym jak gdyby na razie mówić. Chodzi tutaj zwyczajnie o to, że możemy kupić te jak gdyby składniki i dodatkowo do tego jeszcze możemy też je wyfarmić w świecie. Będzie to dosyć proste, na przykład mąkę możemy sobie wyfarmić poprzez nasiona pszenicy. I ogólnie rzecz biorąc jest to bardzo proste do zrobienia. Tutaj nie ma jak gdyby zbyt skomplikowanego, biegamy sobie po prostu po świecie, zbijamy takie woreczki, z nich wypada ta pszenica, my ją sobie przetwarzamy, bla bla bla, prosta sprawa, tak? I potem gotujemy. I teraz tak, odpalając to, jak gdyby jedzonko, musimy uważać po pierwsze na dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest to, że wiadomo, kiedy mamy zwiększoną regenerację zdrowia i oczywiście tutaj nie patrzymy na to, że to jest jeden, tylko po prostu zużywając ten przedmiot, możemy go nawet, zuży-, oczywiście to jest zużywanie poza walką tylko i wyłącznie, jedzenie tak działa. Natomiast chodzi tutaj o to, że pomiędzy walkami zazwyczaj spożywamy to jedzenie. Kiedy wchodzimy w kombat, czyli w kolejną walkę, te umiejętności regeneracji nam się kończą. Czyli ważne jest to, żeby robić to tylko pomiędzy walkami i chwilę poczekać przed przystąpieniem do następnej walki. Jeżeli posiadamy jedzenie, na przykład blueberry pie był bardzo popularny i bardzo dobry, z trzydzieści pięć sekund praktycznie regeneruje nam wszystko, jeżeli poczekamy te trzydzieści pięć sekund. E, tylko jest drogi. Można je też takie, gdyby te jedzenia w większości można też kupywać od tych, od mieszkańców w sklepach. E, jak gdyby te standardowe. Także jeżeli nie chcecie ich sobie sami gotować, to możecie je sobie wykupić. I ogólnie rzecz biorąc, to chodzi tutaj o to, żeby zawsze na wyprawę zabierać ze sobą, nie wiem, pieczonego bakłażana, mieć trochę bekonu i jajek, mieć kilka ciast jagodowych i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, musicie zawsze mieć zapas jedzenia. Gdzie zdobyć na to surowce? W świecie. Eksplorując. Zabijacie kurczaki, dostajecie jajka albo dostajecie nóżki z kurczaka. Cabbage and carrot salad, czyli coś, z czego możecie sobie zrobić faktycznie sałaty. Tutaj jeszcze powinna być sałata, nie wiem dlaczego nie ma jej w składnikach. Bierze i na przykład zwiększa wam jak gdyby regenerację many, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc, możecie sobie to łączyć jedno z drugim i wtedy macie i przywrócenie jednego, i przywrócenie drugiego. Możecie też robić jedzenie, które przywraca wam jedno i drugie. Tak na przykład egg salad to była moja ulubiona rzecz, jak gdyby z pierwszej alfy. Teraz trochę wypadła na rzecz blueberry pie, ale też mogłem jak gdyby robić sałatkę z jajek i przyznam, że skrafcenie jest bardzo, bardzo proste. Bierzemy sobie sól, zbieramy dużo cebuli, zbieramy dużo marchewki, dużo karotki i jajek sobie po prostu zbieramy, albo też jak gdyby kupujemy. Możemy kupić to od takiej starszej pani, która ma chicken farmy na północny wschód od Złotych Pól i ogólnie rzecz biorąc krawcimy. Dosyć dużo można sobie tego skrafcić, wybrać się na przygodę. Wierzcie mi, posiadając sałatkę z jajek będziecie naprawdę bardzo, bardzo dobrze sobie radzić. I teraz tak, to oczywiście jest jak gdyby dodatkowo, łączymy to oczywiście z naszymi ogniskami, jednak istnieje wyższy poziom tego, o czym teraz wspomniałem, mianowicie jedzenia, które wymagają od nas dołożenia dodatkowych składników, które możemy wyfarmić na przykład od mobów. To jest na przykład coś takiego, Flora Globe Poultry, czyli jakaś tam potrawka z flory czy coś takiego. Mniej więcej chodzi o to, że po zjedzeniu takiego jedzenia dostajemy zwiększenie odporności magicznej o pięć punktów na dziesięć minut. Myślicie sobie, <laughs> co to Matranus jest pięć odporności na dziesięć minut? To teraz Wam powiem tak, wracając do itemów oraz do artefaktów, pięć odporności magicznej daje podstawowy artefakt. Możemy mieć takich tylko sześć na naszej postaci. Czyli, żebyście dobrze zrozumieli, możemy mieć na naszej postaci buffa na dziesięć minut z jednej z używalnej rzeczy, z jednego jedzenia, tak, które daje nam to samo co artefakt. Co oznacza, że z tym, jak gdyby cały czas, jeżeli mamy zjedzone i walczymy na przykład z gnatami, które nas trują, albo szczury, które nam zadają obrażenia magiczne, ponieważ nas też zatruwają, e, jesteśmy bardziej odporni. Czy to jest złe? Nie, to jest bardzo dobre. Zjadanie takiego, wiecie, tylko że wyfarmienie na przykład dosyć dużej ilości flora globu wymaga od was zabijanie leaf queenów, o ile dobrze mi się wydaje. Są to takie moby liściaste, które możecie znaleźć w lasach. Są dość trudne do zabicia na początku, ale potem stają się dość łatwe i wyfarmienie dużej ilości tego sprawia, że jest wam znacznie, znacznie lepiej. Wróćmy się jeszcze do tych jak gdyby foodsów i pokażę wam na przykład inne jedzenia. Możemy też na przykład zrobić coś takiego, czyli macie nie tylko i wyłącznie regenerację many, ale też właśnie tą magiczną ochronę. I to jest tak, jedno z drugim potrafi się łączyć.
Bo tutaj mamy regenerację zdrowia, tutaj mamy regenerację many, czyli zarówno jeden, jak i drugi buff, o ile się nie mylę, się nabija. I teraz tak, być może zostanie to zmienione, ale ja to sprawdzałem i faktycznie tak jest, bo miałem akurat receptury na te dwie rzeczy i akurat te dwie rzeczy połączyłem i miałem dziesięć odporności. Być może, tak jak mówię, zostanie to zmienione. Ale faktycznie na mojej postaci, na przykład legionisty, gdzie to było mega, mega ważne, żeby mieć dobre odporności magiczne, zwłaszcza w walce z impami, zwłaszcza tymi ognistymi, te pięć czy dziesięć punktów obrony magicznej robiło mega robotę. Wyfarmienie oczywiście odpowiedniej ilości, tak jak wspomniałem, liści jest trudne, bo resztę składników to nie jest jak gdyby trudno. Pobiegacie trochę po polu z dyniami, macie odpowiednią ilość, trochę po polu z arbuzami też macie jak gdyby dostatecznie dużo. Cukier się kupuje, kasa nie jest zbyt dużym problemem, jak wiecie jak ją zarobić. Lure leafy. To jest ciężkie jak gdyby, bo trzeba łapać właśnie takie leafy małe, jak gdyby małe zwierzaki i po prostu je zatłukiwać. Teraz do tego, do tego dochodzą jeszcze inne, czyli na przykład mamy lepsze, jak gdyby tutaj mamy jakiś tam y, suflet, czy tam nie wiem, jakieś tam ciasto, nie wiadomo z czego, ale mamy też jedzenia, które zupełnie inaczej wpływają na nas. I mamy na przykład dodatkowo na dziesięć minut większy attack speed, co też jest bardzo dobre, przy czym do wytworzenia na przykład tego są potrzebne jądra, które możemy wyfarmić sobie, a nie, przepraszam, ten, jak gdyby adrenaline bladder, czyli to jest nie pęcherz, kurczę, no, bladder, bladder, bladder. No, te osoby, co wiedzą, to wiedzą, a te, co nie wiedzą, to nie wiedzą. Chodzi o to po prostu, że mamy dodatkowe przedmioty, które można wyfarmić i można wykorzystywać do tego, by tworzyć lepsze przedmioty. Moja na przykład ciekawa rzecz, której brałam i korzystałam, bo to była pierwsza receptura, która w ogóle wypadła, to było to. Jed I T. I ogólnie rzecz biorąc, mega duża regeneracja zdrowia. To było ogromnie po prostu. Słuchajcie, jedno takie, fakt, że było ciężkie do wyfarmienia, bo trzeba było Triruta zdobyć, Juta oraz dodatkowo jeszcze Oko Bestii, ale ten radius of vision, dodatkowy dziesięć procent, to jest świetne. Jedna osoba w teamie powinna to mieć, żeby jak gdyby zwiększać oraz widzieć wroga, jak nachodzi szybciej, tak? Czyli na przykład inni gracze możecie lepiej jak gdyby dostrzec oraz ciężej jest im przed wami uciec. Mega dobre na dziesięć minut, tak? Dodatkowo do tego na przykład mamy jeszcze takie foodsy. Gdzie to jest? Mm. To też y, physical crit chance, magical crit chance, dodatkowe zdrowie y, z lotusa, herbatka. Y, nie, to też było akurat to nie to. Gdzie jest to? Gdzie jest tacos z jajami?
Nie wiem, gdzie jest tacos z jajami. Może gdzieś ominąłem. Ale jest ogólnie rzecz biorąc, są, o właśnie, są nawet rzeczy, które przywracają wam stale regenerację many albo zwiększają movement speeda. Jak sobie pomyślimy tak, no dobra, okej, no ale to wcale nie jest tak dużo. To jest ogromnie dużo. To są buffy, które są jak gdyby przeznaczone dla artefaktów. To są dodatkowe pasywki na artefaktach. To są umiejętności, które dostaje się na przykład w rarach albo uncommonach, dodatkowy poziom many. Zresztą, patrzcie, dodatkowa mana o dziesięć procent. To teraz tak o, dodatkowe dziesięć procent many dostaje się, czekajcie, pięć procent many jako dodatek dostaje się w tym momencie, w którym wybierze się pasywkę. A tutaj mamy przedmiot, który nam to zwiększa na dziesięć minut, tak? To jest ogromny buff. E, tutaj będzie na pewno. Gdzie tu są? E, o właśnie. Proszę bardzo. pięć attack power. Słuchajcie, wszyscy biorą i wszyscy jak gdyby na samym początku grają na artefakty, które zwiększają attack power. To jest pierwsza rzecz, którą wybierasz, jeżeli jesteś jakąkolwiek postacią skierowaną na walkę w zwarciu. Czyli ogólnie rzecz biorąc, twoje umiejętności stakują się z siłą ataku. A wystarczy sobie zrobić takie tacos i fakt, że ono jest ciężkie do wyfarmienia, zwłaszcza z tego powodu, że potrzebujemy adrenalin bladder. Chociaż nie, to, to jest, to jest, to jest zły akurat przedmiot. Tutaj jest, tutaj są jądra. To nie jest to. Przy czym ogólnie rzecz biorąc możemy właśnie tutaj brać i skrafcić sobie coś takiego i mamy dodatkowe pięć punktów ataku. Chciałbym przypomnieć jeszcze raz. Artefakt standardowy, który dostajemy za questa, daje nam pięć punktów ataku. To tak jakbyśmy mieli na sobie artefakt dodatkowy, jedno miejsce. I teraz tak, możemy, jeżeli chodzi o te właśnie przedmioty zużywalne, czy te foody, mieć kilka różnych rodzajów. Także tak jak powiedziałem, niektóre rzeczy się stakują, niektóre się nie stakują. Główna zasada jest taka, że jeżeli mamy jedno, które przywraca nam zdrowie oraz jedno, które przywraca nam manę, to to jest wszystko. Czyli ogólnie rzecz biorąc, na przykład byłoby dobrze mieć Lotus Tea i dodatkowo do tego na przykład, nie, mana paste to nie. I Monster Eye Pizza. Czyli mamy coś, co przywraca nam manę oraz coś, co przywraca nam zdrowie, bo kiedy odpalimy jedno, to wtedy kasuje nam się drugie. Dlatego te jedzenia na przykład takie jak mana pasta nie będzie zbyt skuteczne z tego powodu, że jakikolwiek innego jedzenia byśmy nie użyli, to skasują nam się te efekty, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc zawsze mamy jedno jedzenie do regeneracji zdrowia, drugie jedzenie do regeneracji many. Także to jest jak gdyby najlepsze. I tak jak mówię, trzeba to sobie rozskalować, pomyśleć, w jaki sposób to zrobić. Być może dobrać to jedzenie, być może to, taki lubię typ kontentu, to mogę wyfarmić, tego mam dużo, tamto mogę zużyć i tak dalej, i tak dalej. Na przykład ja się w ogóle spotkałem z tym, zaraz wam pokażę to jedzonko. Ja się spotkałem z tym, że na przykład miałem, gdzie to będzie? Eee, Ribs, tacos? Nie, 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 nie. Ramen? Nie, w ramenie nie. To był inny przedmiot. Eee, gdzie są te nudle takie?
Kurczę. Miałem po prostu bardzo dużo żywej krwi i trochę nie wiedziałem, co mam z nią zrobić, a potem trafiłem na recepturę czegoś, co zużywało tą żywą krwi. Tą żywą krew. I to były też nudle, tylko po prostu innego rodzaju. Nieważne. Chodzi po prostu o to, że zawsze możemy na przykład, kiedy mamy czegoś dużo, na przykład, nie wiem, mamy dużo mana resina, bo żeśmy nafarmili z, e, z drzew, bo jesteśmy drwalem, no to możemy wtedy to zużyć na coś takiego, tak? Dosłownie chodzi o to, że mamy dodatkowe jak gdyby opcje. I dochodzimy teraz do tego, że mamy jeszcze przedmioty zużywalne, czyli ostatnia jak gdyby dodatkowa rzecz, którą możemy włożyć na chwilę obecną na naszą postać. Zużywalne przedmioty bardzo mocno też buffują naszą postać. Po pierwsze na dziesięć minut, tak samo jak jedzenie, czyli ogólnie rzecz biorąc nasz jak gdyby schemat, jakby to powiedzieć, nasz schemat jak gdyby zarządzania naszą postacią powinien wyglądać tak. Siadamy do ogniska, ognisko powinno być z jakimś buffem, czyli na przykład dodatkowe zdrowie. Zjadamy jedzenie na dodatkową siłę ataku oraz na regenerację many, oraz nie, na przykład na dodatkową manę, powiedzmy sobie w ten deseń. Do tego, kiedy kończy się to ognisko, to dostajemy właśnie tego buffa z tego ogniska na dodatkowe zdrowie i manę. Mamy jedzenie na attack power oraz jeszcze na dodatek na, nie wiem, tam na zwiększoną magiczną obronę. I do tego dopalamy sobie na przykład e, Bisteroids Shota. I to wszystko jak gdyby jest zestakowane na dziesięć minut na naszej postaci. I co dziesięć minut należy sobie rozpalić nowe ognisko, żeby być przygotowanym. Przed walką z bossem jest to bardzo ważne, przed jakimś takim konkretnym zadaniem jest to bardzo ważne, przy strefie na P V P, kiedy będziemy wiedzieli, że mogą się trafić wrogowie, będzie to bardzo ważne. Słuchajcie, różnica pomiędzy postacią, która takie trzy rzeczy zrobi, czyli ogólnie rzecz biorąc zje odpowiednie jedzenie, rozpo-, rozpali odpowiednie ognisko oraz zużyje odpowiedni jak gdyby booster, jest ogromna wręcz. I to jest tak. Mamy kilka rodzajów tych boosterów. Możemy oczywiście zrobić sobie jakiegoś shota i shoty jak gdyby, mm, są jak gdyby osobną kategorią, czyli kiedy zużyjecie na przykład adrenalin shota, a potem zużyjecie tego shota, to ten wam się kasuje. Pillsy tak samo działają, czyli kiedy zużyjecie Magic Pillsa albo weźmiecie Funny Pillsa, to jeden kasuje drugiego, tak? Także nie możecie korzystać z dwóch pillsów naraz albo z dwóch shotów naraz. E, Burn Reliever albo na przykład jest Titanium e, Ointment. Nie jestem pewien, czy one się kasują ze sobą, ale tak mi się wydaje. E, chociaż nie, nie, bo miałem dwa odpalone. Czyli to z tym jak gdyby działa, natomiast te ointmenty nie działają razem. Czyli albo mamy tak, że mamy zwiększony pancerz na dziesięć minut, albo mamy znowu przywracanie zdrowia. Czyli dosłownie dla osób, które, uwaga, uważają, że w Corepunku nie ma regeneracji zdrowia, jest, ale trzeba się wysmarować maścią leczniczą. Rozumiemy się? I potem jak gdyby na wyższych poziomach też, czyli od dziesiątego poziomu, mamy jeszcze mocniejsze te jak gdyby przedmioty, czyli ogólnie rzecz biorąc na przykład zwiększa nam się atak power o dwanaście. I teraz powiedzcie sobie, atak power, znaczy może nie, cofnijmy się. Atak power zwiększa się o dziesięć.
Fakt, że na dziesięć minut, ale na, o dziesięć to jest tak, jakbyście mieli wyposażone, uwaga, dwa artefakty, te na y, atak standardowy. Czyli jeżeli ktoś mi powie, że gra jest powolna, a nie korzysta ze wszystkich opcji, które są dostępne w grze, czyli nie wzmacnia siebie jedzeniem, nie wzmacnia siebie e, zużywalnymi i tak dalej, i tak dalej, no to po prostu, kurczę, naucz się, wyfarm to odpowiednio i wtedy dopiero jak gdyby z tym graj, tak? Na dodatek należy tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że potem są wyższe poziomy, które wzmacniają nas podwójnie, czyli na przykład mamy trzydzieści punktów armora. I wierzcie mi, jak zrobi się to razem z, gdzie to jest? Razem z tym, no to na przykład nasz jak gdyby tank, znaczy mój akurat legionista, robił się taki kurczę pancerny, że nic go nie szło zbić. Znaczy w żaden praktycznie sposób. Ja w ogóle grałem na tych standardowych przedmiotach, które dawały po piętnaście przez większość czasu, czyli na Burn Relieferze oraz na dodatek na tym Titanium Ointmencie. Na tej maści. No po prostu mega zupełnie się zmienia rozgrywka, no. Attack speed dodatkowo o dwanaście procent. Przecież attack speed w ogóle o same sześć procent to już było dużo. Przy czym ten booster do ataku na dziesięć minut są w ogóle pasywki, które dają nam zwiększone możliwości wykorzystywania tych jak gdyby różnych rzeczy. To też jest jak gdyby świetne. Mamy mana pipe'a, który daje nam regenerację many, czyli nie musimy się męczyć jak gdyby z różnymi rzeczami. I dochodzimy do jeszcze jednej ważnej rzeczy. Ostatni rodzaj, zużywalne rzeczy bojowe. Możemy zużyć dwie rzeczy bojowe. Są albo mana veile, czyli jak gdyby kapsułki z maną, albo są painkillersy, które zwiększają nam regenerację zdrowia. Jak gdyby bardzo krótki czas działania, bo tylko i wyłącznie piętnaście sekund, to myślicie sobie, no co ty? Przecież po co to w ogóle, po co, po co zbierać, po co to wykorzystywać? Ano z tego powodu, że na takim painkillerze jesteście w stanie ubić wilka na siódmym poziomie. Na przykład. Albo nie zabraknie wam many, albo nie musicie w ogóle biegać po tą manę. Dosłownie łączenie tych wszystkich mechanik oraz jak gdyby zrozumienie te każdej jednej warstwy, czyli tak o, zużywanie rzeczy w walce, przed walką, przygotowanie do walki, dopasowanie odpowiednie statystyk, wybranie sobie odpowiedniego setu, odpowiednia rotacja umiejętności, dobranie odpowiednich artefaktów, dobranie odpowiedniej broni, wsadzenie i zaklęcie swoich artefaktów. Każda jedna z tych rzeczy to jest dodatkowa warstwa rozgrywki. Jeżeli ktoś mi powie, że Corepunk jest nudny oraz że nie ma jak gdyby, o tutaj nie ma co robić i tak dalej, i tak dalej. No, znaczy no dobra, no to jest wasze jak gdyby subiektywne zdanie. To też jest moje subiektywne zdanie, że ta gra jest jak gdyby wypełniona różnymi aktywnościami. I jak gdyby dla mnie to jest mega, mega ciekawe. Mamy strasznie dużo systemów, które się zazębiają i które jak gdyby są otwarte zupełnie. Możemy się tym bawić, możemy to wytestować. Nie musicie z niczego korzystać. Możecie grać sobie tą swoją trzeciopoziomową postacią, nie maksować waszego buildu, nie starać się, nie musicie niczego z tych rzeczy kupywać, nie musicie niczego używać, możecie biegać bez jedzenia, leczyć się w campfire'ze, który jest w mieście, jak gdyby grać jak no, nubek. Natomiast Dla osób, które zrozumią wszystkie te warstwy, czyli tak jak powiedziałem jeszcze raz, artefakty, macie potem jeszcze, mm, znaczy najpierw macie bohatera, potem macie artefakty, potem do tego dochodzi jeszcze broń, potem dochodzą do tego runy, macie też jak gdyby y, umiejętności i tak dalej, i tak dalej. Jest tego strasznie, strasznie dużo. I należałoby tu jeszcze wspomnieć o tym, że są też uniwersalne zaklęcia, które możecie się nauczyć od poziomu, o ile dobrze mi się wydaje, piątego i potem dziesiątego, od odpowiedniej postaci, być może zostanie to zmienione z czasem, ale macie na przykład coś takiego, że możecie się nauczyć cleansa, trochę tak jak w LoLu, możecie mieć heala, czyli przywracać sobie trochę zdrowia, możecie mieć mana bursta, czyli instantowo przywracać sobie trochę many, z czego ja w ogóle korzystałem. Miałem w ogóle shielda oraz miałem mana bursta. Możecie mieć spirit, czyli zwiększenie sobie, no haste'a po prostu zwykłego, tak? Możecie mieć warpa, czyli możecie się teleportować. I to jest jak gdyby kolejna warstwa, której jak gdyby nie rozumieją ludzie. Czyli ogólnie rzecz biorąc, jest tutaj strasznie dużo mechanik, które należy zrozumieć. I ogólnie rzecz biorąc, należałoby też poruszyć, zanim jeszcze skończę ten materiał, jeszcze warstwę związaną z profesjami, nie tylko i wyłącznie tymi crafterskimi, czyli nie tylko i wyłącznie to, że możecie sobie wykrafcić te wszystkie rzeczy, ale też na przykład tymi związanymi ze zbieractwem, czyli na przykład macie tutaj herbalizm, który jest wytłumaczony, tutaj są mechanizmy jak gdyby z tym związanymi. Możecie jak gdyby znaleźć różnego rodzaju drzewka, z których można zbierać i wypada z nich zupełnie inne rzeczy. Macie też jak gdyby to, że macie różne jakości oraz rzadkości tych wypadających przedmiotów. Niektóre przedmioty będą potrzebne do craftu jednego, drugie do craftu drugiego. Potem z tych jak gdyby standardowych elementów możecie to przetwarzać u craftera na materiały, które są potrzebne do craftu. Różnego rodzaju craft, czyli na przykład mining zupełnie różni się od zbierania yy, witułki, tak? Macie tam zupełnie inne rzeczy. Tutaj też mogą wam wypaść na przykład bardzo drogie rzeczy, znaczy bardzo drogie, bardzo rzadkie rzeczy, których tak naprawdę nie ma dostępu, tak? W grze jeszcze nie wszystko zostało pokazane i jeszcze na dodatek do tego należy wspomnieć, że z samej databazy nawet to nie wynika, ale jeszcze są zapowiedziane w ogóle kilka innych mechanik, o których tutaj nie będę mówił z tego powodu, że ich nie doświadczyłem. Ja tylko opowiadam o tym, o czym miałem możliwość sobie zobaczyć. I teraz tak, jak mogliście zobaczyć, wszystkie te mechaniki, każda ta kolejna warstwa, jak gdyby to chyba była siódma już, jest kolejnym elementem jak gdyby rozgrywki w Corepunk. I należy go zrozumieć, należy się go nauczyć oraz należy w pewien sposób jak gdyby zaznajomić się z tym chociażby, zanim zacznie się oceniać grę jako powolna, niegrywalna, nudna i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli no, znacie te wszystkie elementy i faktycznie was to nie ciekawi, okej, no ale po prostu gra jest niezwykle wręcz skomplikowana. I moim zadaniem było tutaj przybliżenie właściwie w tej całej serii tych materiałów wszystkich tych mechanik, czyli ogólnie pokazania Wam, w jaki sposób możemy budować naszą postać od samego początku, przez mid game do samego late game'u, jak zmienia się power cap po dziesiątym poziomie. I tak jak powiedziałem, chciałbym te materiały pokazać w grze, niestety alfa się skończyła i nie wiadomo, kiedy będzie następna, czy też alfa, beta, early access, nieważne. Chodzi tutaj zwyczajnie o to, że Te mechaniki jak gdyby są elementarnymi elementami samej gry. Bez ich zrozumienia oraz bez ich wykorzystywania na swoją korzyść jesteście beznadziejnymi nubami, którzy nie wiedzą, co mają robić. Tak jak mnóstwo osób, które jak gdyby widziałem, które grały i które nie rozumiały w ogóle gry. Bo ta gra jest totalnie inna niż wszystko to, co mogliście zobaczyć wcześniej i fajnie jest, jak poświęcicie odrobinę czasu, żeby posłuchać właśnie. Znaczy fajnie, że posłuchaliście, tak? No bo te osoby, które tylko to słyszą, no to pewnie dotrwały do końca. Żeby sobie po prostu przyswoić odrobinę wiedzy na temat Corepunka, bo każda jedna gra ma swoje mechaniki. Bez ich zrozumienia oraz bez wykorzystywania na swoją korzyść nie ma sensu jak gdyby w ogóle zabierać się za granie, tak? Czyli staracie się, tak jak wspomniałem, jeszcze raz, zrozumieć warstwę waszego bohatera, potem zrozumieć, jakie artefakty do niego dobrać, jaką broń do niego dobrać, jakiego rodzaju runy będą u niego skuteczne, jakiego rodzaju przedmioty zużywalne, jak przywracać sobie manę, jak przywracać życie, gdzie się udawać, w jaki sposób robić różne rzeczy, jakie spele dobrać do waszej postaci, czy będziecie grali solo, czy będziecie grali razem, wybrać sobie talenty, zbudować sobie swoją postać i potem ją min-maxować oraz starać się jak gdyby być najbardziej skuteczną postacią, jaką tylko i wyłącznie możecie stworzyć w świecie tego, znaczy w świecie Qualat, no po prostu. I tutaj nie ma jak gdyby nic więcej do dodania oraz nic więcej do ujęcia. Jak wspomniałem, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Materiałów jak gdyby do następnej alfy raczej się nie spodziewajcie. Chyba że jeszcze wpadnie mi jakiś pomysł, ale wątpię. Chyba że też pokażą się jakieś nowe informacje albo coś, co zapowiedzą przed kolejnymi testami, bądź też będą informacje dotyczące kolejnych testów, tak żebyście wiedzieli mniej więcej, jak się tam być może dostać. Ale zobaczymy, jak się cośkolwiek, znaczy jak cokolwiek się ukaże na ich oficjalnym Discordzie albo stronie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dziękuję również wszystkim tym za uwagę, którzy dotrwali do tego momentu oraz oglądali wszystkie te poradniki z tej serii. Jak gdyby um, Akademia, nie wiem, Corepunka to sobie nazwę. E, także ogólnie rzecz biorąc, e, dzięki jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia już niedługo w jakimś kolejnym materiale. Cześć!